dziewięćdziesiąt minut do przybycia betoniarki, prawdopodobnie. No i też przybędą koledzy. Prawdopodobnie <laughs> tak dużo niewiadomych. Nie wiadomo, czy który z tych...
Pardon. Pour mettre dans les bottes.
Nie wiadomo, który z, nie wiadomo, który z tych elementów układanki może, może zawieść, no ale to czas pokaże. A ja zapraszam na film. Także ja w międzyczasie się wezmę za usunięcie tutaj tych folii. No mam nadzieję, że nie będzie padać deszcz. No troszkę wody się nazbierało, jak widać. Także folia się przydała. No coś tam delikatnie wody naleciało gdzieniegdzie, ale nie jest jakoś tragicznie. No, prawdopodobnie jedna z tych plandek yy, nie była szczelna w stu procentach, albo gdzieś tam sobie przeciekło boczkami. No ale to jest w miarę sucho. O, tragedii nie ma, jest dobrze. Moim zdaniem przynajmniej. Także tylko jeszcze usunę te tutaj prowizoryczne moje wsporniki, pochyłości, żeby woda sobie się ewakuowała. No i jedziemy dalej. Zainwestowałem w buciki do betonu. A nie, to też nie jest e, reklama sponsorowana. Jak zwykle buciki zakupione za pieniądze własne, no ale prezentuję teraz, żeby, żeby potem po prostu może się okazać, że nie będzie czasu. Tak, ściągłem plandekę, już jestem cały spocony. No, temperatura dosyć wysoka, ale tak pogoda, ni, ni, ni to słońce, ni to chmura, także zobaczymy. No, a problem z butami jest tak, że nie mogę tutaj ich zakupić w okolicznych sklepach z tego względu, że mam dosyć dużą stopę. <laughs> czterdziesty siódmy rozmiar. Także w sklepach mają maksymalnie do czterdziestego szóstego.
No i tutaj kłania się Amazon. Także w te wakacje zainwestowałem sobie w takie buciki do ogrodu. No i do, do betonu. No ale generalnie chodziło o to, że miałem buty, ale rozmiar czterdzieści sześć, czyli włożyć je włożę, ale żeby je ściągnąć, to
Oh, ouvert la porte, laisse les vidéos. Ouvert la porte, laisse les vidéos. Allez, ouvert la porte. Laisse les vidéos, c'est besoin de travailler, c'est pas des vidéos.
<laughs> c'est avant travail.
Allez, prends ça.
O, idzie pomoc.
Ah.
C'est bien pour toi filmer or c'est pas grave or...
C'est pas grave, c'est pas grave.
Okej.
Si je restais sur la vidéo, il n'y a pas de problème.
<laughs> Także pierwszy pomocnik przybył, jakiś pozytyw. Zobaczymy, jak sprawi się drugi pomocnik. Może e, couverage here. C'est bien, oui.
Eh oui, ça c'est fait des mois à la maison. Ça c'est fait des mois à la maison.
<laughs> C'est bien. Bonne question. Bonne question. Je suis bon calculé or not?
Je sais pas.
Regarde, là, c'est besoin un peu pour, pour, pour faire pousser des béton.
Encore?
Attends. Regarde, là aussi, encore un peu de béton là. Ici, il y a encore des bétons. sept millimètres. Ah merde.
Attention.
Là, c'est besoin de douze un peu. Là, c'est besoin de douze. Là, pose ici, douze.
Un petit peu là-bas, Arthur. Juste là-bas.
Regarde, chef de chantier, regarde.
cinq millimètres là, pose un peu de béton là.
Regarde, chef de, de chantier, regarde.
Le chef de chantier préparait les chèques. Ah oui. Le chef de chantier le préparait les chèques maintenant.
À toi?
Un chèque.
À qui?
À moi?
Un chèque?
Bah oui. cinq mille euros.
Hein?
cinq mille.
C'est fou, non?
Oh non. Arthur, là, je vois là, ici c'est besoin de poser encore de béton. Attends, je te dis combien c'est besoin. Presque cinq mille. Vas-y, vas-y, comme ça, encore un saut, c'est bon.
Donc du coup, il n'y a pas eu de perte de béton avec le reste.
Toi?
Il n'y a pas eu de, de perte de béton.
Non.
Yeah. C'est vrai, le vibrateur, c'est pas bon.
Normalement, pour la dalle, c'est pas besoin de, de, de vibreurs. Quand les coulées.
Parce que je regarde un film, c'est par le, le, le ciment go en dessous. Euh, j'ai compris, so, c'est vrai ou c'est pas vrai?
Ouais. Oui, c'est vrai.
D'accord.
Ça, les vibreurs, c'est pour les murs et pour les planchers. C'est pas pour les dalles.
Oui, oui, whatever, pour l'intérieur, ça va, je pense.
Ouais.
Joli taxi.
Ouais, ça va, non?
Gwen, le parking pour danse préparé. If you taxe très cher, le démonter le weranda, oui.
<laughs>
<laughs> Moi, je pense à acheter ça, soixante-dix euros.
Quoi? Ça, c'est deux cent cinquante euros à pomper.
Oui, pour, pour un peu, c'est trois fois plus euh, cher.
Ah oui. Bah oui, c'est bon, c'est nickel.
C'est bon.
Alors regarde.
Je regarde.
Alors regarde, c'est nickel les bétons. Regarde comment c'est fait.
Ouais, c'est bien fait. Un chef.
No także nasz ekspert przy pracy. No, myślę, że mi by to zeszło pięć razy dłużej, ale też nauczyłem się czegoś nowego. No i teraz widzicie, dlaczego sobie przygotowałem ten wykop. Teraz sobie tylko go zwibruję, rozprowadzę i będę miał już pierwszą warstwę, przynajmniej na tym odcinku. No nie trzeba urabiać, nie trzeba się męczyć. Po prostu nadmiar, no zawsze się może zdarzyć. Lepiej mieć za dużo niż za mało, a dzięki właśnie przygotowaniu takiego wykopu to materiał się nie marnuje. No także jak widzicie, robótka skończona. trzydzieści dwa i pół metra położone, dwie i pół godzinki nam zeszło na to. Jest powód do totalnego zadowolenia.
A tutaj ta pierwsza warstwa to wyszła trochę <laughs> grubsza niż przewidywałem. No ale nie ma to znaczenia za bardzo. Potem się będzie kombinować jeszcze. A tym bardziej, że nie wiem jeszcze dokładnie, jak tutaj linia pójdzie. No ale też powód do zadowolenia, <laughs> bo mniej betonu do kręcenia w przyszłości. Jak widzicie, krecik to od czasu do czasu mi wykopie w okolicy płyt moich e, łupkowych. No ale co zrobić? No, to nie jest jeszcze przygotowane.